Witajcie widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Majestica Roleplay. Znowu jesteśmy szeryfami, otwarła nam się właśnie klapa. Christopher Miller, aka Sylwus jest z nami, także Sylwuśkę, proszę się tu przywitać.
Witam, witam, witam.
Przed chwilą nas rozstrzelali, ale to nic. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie nas rozstrzelać, tylko tego nie róbcie, <laughs> to wpadajcie na Majestica, rejestrujcie się z mojego kodu VANDEREK i będziecie mogli do nas strzelać, ale nie dacie rady. Daję wam wyzwanie, nie dacie rady. A dzisiaj co, Christopher? Co mieliśmy robić? No chyba podrywać babki, tak? No jakieś cringe'owe teksty.
Oj, trzeba, trzeba.
Ej, szeryf, szeryfi, W tym terenowym wozie,
No co jest?
To jest.
W tym terenowym wozie, co nie?
No.
Oni napierdoli waszych. Gońcie.
Gdzie oni są? A to do nas strzelali!
Gdzie? Gdzie?
Gdzie oni są?
Na barze, ten bar mleczny.
Gdzie jest bar mleczny? Prowadź!
Tam, proszę, za mną.
Weź sobie już broń do ręki.
Dobra.
Ten wóz czerwony, ten czerwony.
Będą nas walić, będą nas walić, stary! Markuj, markuj, markuj!
Panowie szeryfi zawrócili. Czerwona terenówka.
Wie, no, my nie dam rady, ich jest za dużo.
Pomogę wam.
To dawaj. Stary, nie no, my nie damy rady, znowu padniemy.
Spokojnie, jestem gotowy z Markiem.
To, tak? Ale co tam do Marka, jak zginiemy od razu?
Nie wiem.
Stary, bojówkarskie dzieci nas zaatakowały i znowu chyba chcą. Wow!
Na prawo, prawo.
są Tam, są tam, są tam, są tam.
Z bar.
Na stacji benzynowej są.
Widzę. Stary, musimy chyba strzelać, wiesz?
Gdzie są?
A tam jest green zone, tam jest green zone. No, czerwone auto, nie widzisz?
A, tak,
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Tam są nasi z przodu, musimy im powiedzieć. Panowie, tam czerwony SUV, no.
Tak, Walcie do niej, możecie do niej walić, możecie do niej walić.
Znaczy nie da się. Cześć mu walnął.
Co za kasztan, no ja pierdzielę.
Ale mnie boli, kurwa. Gdzie to wina moja czy wasza?
Twoja.
A, to uciekam.
No, to sobie jedź. Ja tu co chwilę kogoś widać na tym, nie? Co krok jest gracz?
No, tak Osób?
No, 1000 osób, widzowie.
Jak tak dużo osób
O.
Niepoprawna jazda, mandat będzie.
Panowie, jaki mandat? No, panowie, bez świateł?
U was też nie ma świateł.
A my prosto.
No bo teraz No nie mamy.
A poza tym nas jest czterech.
O kurwa, rzeczywiście.
Pięciu, sorry.
Pięciu, bo jeszcze jeden w bagaju.
Co teraz?
Porwaliśmy naszego.
Mandat i...
Kamień, papier, nożyce.
Poczuty sang po evencie, nie?
Tak.
Czekaj, kamień, papier, nożyce.
Rób Donald.
Dobra, Ja dałem kamień.
Dobra.
I Makao! Makao! Wysiadaj,
Zapraszamy na komendę, zapraszamy z panem z tyłu.
Wysiadaj.
Mam iść na komendę? Ja mam iść na komendę, proszę państwa?
Nie.
Drugie? O, dziękuję, proszę państwa.
Proszę państwa.
Panie Łysy.
Ja przynajmniej ładnie powiedział.
Stoję.
Jednak nie, ty nie.
Dzień dobry panowie, proszę tutaj nie przestępować, nie? Proszę być miłym.
Pan
Ja jako lider nie mogę przestępować.
A, no to proszę nie przestępować, no.
Ale jestem liderem crime.
O cholera. O nie, nie gadaj.
Poważnie, przyznaję się, jestem liderem ballasów.
A chcesz zagrać kamień papier nożyce? Jak to robimy?
Aha.
Mówimy czy jak?
Ta, na trzy, ja wam będę liczył i mówicie.
Dobra, na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Nożyce.
Kamień.
<laughs> No trochę tutaj wiesz. To jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
Papier.
Nożyce.
Nie, nie, to jest nie fair, panowie.
Dobra.
Dobra, wsiadaj, jedziemy, miłego.
Co to jest? O, Ten wóz Ja tak.
Dzień dobry. A co tu się dzieje? Kojarzę.
Co tu się dzieje? Nic się nie dzieje. Łowimy sobie.
Nic?
To my się pytamy.
To mojego połowu.
Grzecznie jest, jest elegancko.
No
nikt tu nikogo nie bije?
Tylko ta ciężarówka trochę nam bruździ, ktoś tutaj przeparkował tak po...
Ta po prawo tutaj.
Ale zaraz się zajmiemy tym. Ej, pojazdy zaraz znikają, stary.
Ale to nie jest nasze przecież. Oj, chyba komuś tutaj odholujemy pojazd. Parking policyjny. O, tam jest ludzi stary na dole.
Który pojazd?
No ten tutaj. tak?
Nie, Ten to zaraz on tylko na chwilę podjechał.
nie? No to jest problem, panowie.
To nie my, jak coś to policja.
<laughs> Bo jak coś, to nie my.
on tylko ten, on tylko nam
Ale
jak coś, to
przywiózł, już jedziemy.
Witam, witam serdecznie.
No to działamy, proszę pana.
Jak tam połów? Idą rybki?
Tak.
Proszę pana, proszę dać opinię o karasiach.
Karasie to gówno.
Okej, a kto je karasie?
Ja.
Nie, moja teściowa.
Ty masz teściową?
A co wy licencji nie sprawdzacie?
Nie.
A co my, <laughs> jesteśmy ten? Straż rybacka czy co?
No przecież szeryfi sprawdzają.
A ja nic o tym nie wiem.
Ja też nie.
Ty, bo jest problem. Tak bym się podrapał trochę po głowie. <laughs> Tak bym się trochę podrapał po głowie.
Ej, pojazdy zaraz znikają, stary.
Ale to nie jest nasze przecież.
Ty, bo ja widzę.
Cia. Dzień dobry. Panowie, Licencja jest?
Słucham. Jest.
No to proszę okazać.
Już daję.
Ja nie pokażę, bo mnie przetrzymuje w bagażniku.
Kto pana przytrzymuje w bagażniku?
Ja sam. Bo się boję was.
Daję.
Dobra jest, panie Jordan.
Zaraz mu wystrzeli pocisk, ja zdechnę.
O, stary, stary.
Co?
Jest ta, co się zaśmiała.
Który? A!
Otwórz.
Jedę sobie kamzę dobrać.
Chyba ma niezbyt dobry humor.
O, pan Tarkowski, słyszałam, że pan znany jakoś.
Tak, i się śmiała pani wczoraj ze mnie.
Ja się wczoraj śmiałam?
Tak, jak ta ćpana.
Tak, my to pamiętamy.
Z nas.
No z nas, no.
Ale jak to, a co, czekaj, a co za sytuacja była?
Na korytarzu.
Tak, na korytarzu.
Ja nie śmiałam się z was, ja mam dobry humor.
Ta.
Ja słynę z tego, że ja rozweselam ludzi i ja jestem tu pozytywną beczką, która na celach jest surowa i słynie z tego, że lepiej się ze mną nie bić na celach, ale no.
A ile dziennie leci?
To zależy, bo no ja jestem DTU, więc...
Tak, tak dużo w nosa?
Co?
Co? Co ty gadasz? To chyba nie na tej komendzie, nie?
Sorry, pomyliłem z Kamilą.
A wy wcześniej byliście w jakiejś tu frakcji na wyspie?
Ja kiedyś bardzo dawno temu byłem tutaj w szeryfach.
Kiedyś byliśmy, kiedyś.
Tutaj bardzo dawno, bardzo dawno temu.
Jak była jeszcze jedna komenda.
Tak, jak otwierali komendę.
O kurde, dawno.
Pani jakąś koleżankę, żeby ją porwać.
Nie no, kolegę, kolegę.
Serio? Serio mówię.
Ale jak to porwać?
No normalnie, po ludzku.
Ale na co porwać?
Na randkę?
No dobra, wybrnąłeś, wybrnąłeś.
No, no.
A mam siostrę bliźniaczkę na wyspie.
Dawaj, dawaj numer, wszystko.
Ale jest zajęta, już się
Też się będzie śmiała z ciebie, też się będzie śmiała.
I właśnie, też się będzie śmiała jak ty.
Ale ona też, Ona jest zajęta.
A ona jakiego humoru?
Nie, ona też jest pozytywna.
A.
Tylko ona już po ślubie. Ślub miała niedawno.
Zaraz nie będzie miała. Idziemy.
A ja jakaś gorsza jestem, nie?
Czemu gorsza?
<laughs> Mnie nie pytaliście.
No bo strach chyba, nie? Detektyw, no, te sprawy, porwanie.
Co? Ale że ja nie porywam ludzi, ja ich ratuję.
Ale on chciał porwać.
Ja nic nie wiem.
Ja A takie ogólne
Witam, dzień dobry.
Dobry.
To mamy 100. Po prostu 100, 0, 0, 0, 0.
Okej.
No.
Leci troszkę. Cześć panowie, sorki, nie było wcześniej okazji się przywitać, bo była napięta sytuacja.
O, sorry, to jeszcze raz. No, dzień dobry, dzień dobry.
Spoko, spoko, luzik, arbuzik. Ja jestem Papito, <laughs> jak baranie jaja była napięta ta sytuacja.
Była napięta jak plandeka na żuku.
<laughs> A te kamzy to macie do zmiany w ogóle.
Dlaczego?
Bo macie DTU-towskie.
Bo to są...
I już są obecnie
Aha.
Poczekaj, ja się wytłumaczę.
te, które mamy my.
To są kamzy wydziału DTU.
A my nie mamy do nich dostępu.
A to nie są te słabsze?
A wy jakie wy macie kamzy?
Nie.
Ciężkie?
No tak, to są jest druga skrzynia z ciężkimi.
To są ciężkie.
To z tej drugiej skrzyni, nie z pierwszej, tylko druga skrzynka.
Aha. Dobra, a jeszcze
Takie jak my mamy. O.
Okej.
jedno pytanie. My w ogóle możemy do miasta jeździć?
Wy? Na piątkach? Nie.
Nie, jeszcze nie. Musicie mieć siódme wyżej, siódemkę i wyżej.
Okej.
Christopher, no to chyba...
No.
Ta.
A chcesz zagrać kamień, papier, nożyce?
Raz, dwa, trzy.
Nożyce.
Kamień.
To najpierw musicie przebrać kamzę, potem jak na rybki, to wiecie, co tam robić w ogóle?
Tak.
Sprawdzać licencję, tak, jest.
Okej, ale co robicie, jak podchodzicie do nich?
Witamy się.
No, w jaki sposób?
No.
Mordo, jak to pomógł. Proszę pana, proszę dać opinię o karasiach.
A co wy licencji nie sprawdzacie?
Nie.
A co my, <laughs> jesteśmy ten? Straż rybacka czy co?
Yo! Elo mordo.
Sorry, się śmieję.
Nie no dobra, jak się pytacie?
No normalnie.
Pytaliśmy, po prostu.
Dobrze, to przykład. Ja podchodzę i mówię dzień dobry albo dobry wieczór. Master porucznik Lona Walton, numer znaki 104 z Departamentu Szeryfa.
Ej, my nie wiem, kim jesteśmy.
Nie no właśnie, ty.
Proszę o podanie licencji na połów ryb. I tyle, nie? Jakby nie musicie pokazać licencji na... Boże, licencji, legitymacji szeryfowskiej, no bo macie na kamzach szeryf. To im powinno wystarczyć.
Okej, ale to co, to my jesteśmy deputy, jak jesteśmy piątką?
Czekaj, ja czysto teoretycznie, jakbyśmy nie wiedzieli, jaki stopniu jesteśmy, to czysto teoretycznie, nie, że tak nie jest.
Ale wy to wiecie.
Tak, wiemy, oczywiście, że wiemy, tak.
Czysto teoretycznie.
Tablet w rękę wyciągać i
Ogólnie.
No, ale ktoś mi z***ał właśnie tablet, miałem i chuj, gdzie on jest?
mówicie mi jaki Bo to jedź się koku, jak możesz bez tabletu? A jakbyś dostał karę, a jakbyś ją zapłacił?
To karę się płaci, czy co?
Ale to czysto teoretycznie było pytanie.
Nie wiem.
Ogólnie to powiem wam tak. Taka opinia może do was dojść, że mam kija w dupie. Trochę mam, ale to zależy od dnia i pory. To też jest ważne. I też,
A to co, wyciągnąć czy jak?
Nie, poczekaj, jeszcze mówię. I też zależy od tego, czy ktoś mnie w danym dniu, ale to się przekonacie sami.
Dobra.
A właśnie, żeby pokazać legitymację, trzeba ją odebrać.
Ty...
Jezus, ej, oni nic nie wiedzą. Wy musicie jeszcze...
Wiemy, jesteśmy bardzo dobrymi funkcjonariuszami.
Jesteśmy na aplikacji.
A tablet kupić i no raz.
Tak, kupimy spokojnie. Stary, niepotrzebnie wchodziliśmy w dyskusję.
Tak.
Poczekajcie, gamonie.
Chowaj się.
Kamizelki bierzemy.
Kamizelki bierzemy.
Przebieramy się.
Czekamy tu na was.
Czekaj. Ale nie podglądajcie, halo, halo.
Ej, usiadłem.
O, jak pięknie wyglądam. O, proszę bardzo.
Hej, No.
Proszę bardzo.
Są zieloni.
A i co, śmiejesz się z nas znowu?
Dobra, a Powiedzcie mi tak, panowie.
Uroczy jesteście.
Wy jesteście w dwójkę, nie?
Dokładnie tak.
Dobra.
Dwaj muszkieterowie, no.
Tak, słuchajcie. Potrzebuję od was, czy też potrzebuję, prosiłbym was uprzejmie, <clears throat> żebyście dołączyli na aplikację naszą.
Nie ma radia.
Jak otworzycie sobie tablet, wejdziecie sobie w Sheriff Department.
Oni tablet muszą kupić.
Tak.
Mamy,
Otworzymy, no. Mamy w radiowozie, no.
Dobra. Dobra, słuchajcie. Jak już to zrobicie, to tak. Dla was chciałbym, nie wiem, ile potrzebujecie na to 3 dni, 4, żeby się zapoznać z materiałem.
Godzinę.
Nas za tyle dni nie będzie.
No, tak.
I legitymacja.
Jaka legitymacja?
No znowu.
Powiem wam tak, jak nie będziecie mieli
Czekaj, bo
Dobra.
legitymacji, to macie lotę, jak ktoś was złapie na tym.
Legitymacja.
Więc, chłopaki, Chłopaki, już wam tłumaczę wszystko. Teraz przebieracie się w normalny strój swój zwykły.
Mhm.
Jeżeli taki macie.
Mamy, tak.
No, macie, no ja wiem, okej.
Tak.
Jedziecie na budynek governmentu. Wiecie, gdzie jest budynek governmentu?
Tak, wiemy.
Tak.
Tam stoi taka pani Basia za ladą. Idziecie do niej i dajecie, naduszacie w rozmowę i dajecie, chcę odebrać legitymację, czy tam odbierz legitymację. Bo bez tej legitymacji, jak ktoś was zatrzyma, FIB czy DHS, czy nawet my, nie będziecie mieli legitymacji, to macie no, że tak powiem kolokwialnie.
Dobrze, to my jedziemy.
Widzieliście, że mamy tu granat.
To, Czekaj, to już jest ten kij, czy...
Jedziemy.
No dobra.
Jeszcze nie, jeszcze
Nie, to nie jest kij, nie.
Czyli to już jest na spokojnie.
Więc no, możecie sobie ogarnąć strój, przebrać się potem w swój prywatny, pojechać na kof ogarnąć. Kupcie sobie tablet na drodze powrotnej.
Ruda, chodź.
No, a ja idę z papity, bo mnie bierze na patrol, dobrze.
Stary, to nie miał się poważnie.
Po co wchodziliśmy w dyskusję, stary? Dzień dobry, panowie.
Dobry. O to chodzi.
Legitymację.
Jak pan broni medykiem i czy
Mam legitymację.
Ja też mam, stary.
chciałbym to sprzedać, po prostu.
O, teraz!
Nie
Daj sekundę, ja do kogoś ja zobaczę, czy ktoś jest,
Tak jest, jest.
Oh yeah.
porozmawiam o tym, bo jest.
No.
Jak?
Deputy Sheriff 1.
O dobra, to wiemy.
Deputy Sheriff o nas.
Stary, no nie mam gdzie kupić tabletu.
Dosłownie.
Panowie, pytanie mam!
Jakie?
Gdzie ja kupię tablet, bo nie mogę nigdzie znaleźć.
Nie musisz kupywać.
Jak to?
A musimy.
Teraz działa bez kupywania.
Jak?
No wyjdź sobie i kliknij dolną strzałkę mięsień.
Nie, oni nas zrobili, ty.
A nas w konia zrobili.
Nie musicie Kto z konia
No <laughs> szeryfowie nasi szefowie.
I telefon tak samo też nie musicie kupować, wystarczy, że w dół dacie.
Ja. Dzięki.
Dobra, dzięki wielkie.
To już wiem, już wiem, To było takie, już wiem czemu nie mam tabletu w ekwipunku.
Stary, to było takie proste. No.
Ty, coś tam się dzieje.
Coś niby jest, prawo. Ty na lewo też, pa. Na lewo, na...
Dziękujemy wszystkim, zapraszamy na wpłatę do WOŚP. Koleżanko, wpłacaj na WOŚP. Wpłacajcie na WOŚP. Kto wpłaci na WOŚP ponad $50, dostaje piosenkę, jaką sobie wybierze. Zapraszamy.
Tak?
Tak.
Dobra.
Tak.
Dobra.
Jakiś pan.
I fajny głos ma ta baba.
Ale zaśpiewamy dla pana. Jaką pan chce piosenkę? Jaką pan chce piosenkę?
Jaką ja chcę piosenkę? Z chryzantemem złociste.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dobra, dobra, dobra.
Gramy, panowie!
Radziłaś?
Nie.
Nie.
Pod pociąg się
podłożę, ale nie przejedzie mnie, pojedzie po innym torze.
bo
Ty, stary, podoba mi się ta piosenka na tym, na szpitalu.
<laughs> Mi też.
A wiesz, że oni, ja nie zapłaciłem im, a oni myśleli, że chyba im zapłaciłem.
Serio?
No i prosili jakąś piosenkę, to im poprosiłem o chryzantemy złociste, nie?
A, taki.
Ląduję, stary, ląduję.
Dawaj.
Skacz. Skacz! Skacz!
Uj!
Ja przeżyłem, stary. Przeżyłem.
Umarłem.
Ja przeżyłem.
Umarłem.
Umarłem.
Stary, idź po Umarłeś?
Umarłem, bo wybuchło obok mnie.
Fajnie by ktoś przyszedł nas podnieść, co? O, widzimy tutaj panów, stary.
No tak.
Chodź, chodź. Witam serdecznie panów, deputy sheriff Mark Tarkowski z Departamentu Szeryfa. Panowie, czy połowy są tu legalne? Czy macie licencję na połów?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
To prosiłbym o okazanie takiej licencji.
Masz chwilkę, tylko wyciągnę rybę.
Jasne. Dobrze, tutaj pan ma. Ryby biorą?
A na razie biorą.
Biorą.
Okej, panie Mateusz Borówka, okej, wszystko jest. Miłego dnia, miłego połowu.
Dzięki, na razie.
Forest, chodź. Nazywam ci Forest.
Jak ten z filmu.
No, Forrest Gump.
Oglądałeś?
Nie.
Ja tak. Gostuję.
Ej, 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 ej! Panowie, gdzie w Parku Narodowym tak zasuwać? Gdzie tak zasuwać w Parku Narodowym?
No, a to jest Park Narodowy przy panu? Ja nie wiedziałem.
Proszę pana, oczywiście, że tak.
A to przepraszam, przepraszam.
Przepraszamy.
Proszę uważać, tutaj dżownice chodzą. O, kolejny pirat drogowy.
Oj, oj.
Witam.
Dobry, dobry, co tu się dzieje?
Proszę ostrożnie w tym National
Dobry.
Mam po linie przejść, czy jak?
Parku. Tak, tak, po linie trzeba przejść, no.
No, dobra, już wysiadam, panie, postaram się prosto.
Ja chyba, proszę pana, nie muszę.
Na moje oko jest prosto, a mam za to.
No, <laughs> też mi się tak wydaje.
No prosto,
Jest prosto, no.
No właśnie.
Miłego dnia, nie?
Miłego, miłego. Jak najbardziej.
Będziemy sprawdzać licencję.
Licencję będziemy sprawdzać, no oczywiście.
Ja też.
A kto by nie miał, proszę pana? Kto by zrobił coś takiego złego?
No właśnie, kto by coś takiego zrobił, nie?
Żeby nielegalnie robić.
Na zakończenie dnia ja tu tworzę skrzynki dwie. Jedna będzie dla twoją korzyść, jedna na moją, dobra? Okej. Także widzowie, kolekcja samochodów. Jeżeli wypadnie coś fajnego teraz, to wpada oczywiście dla Sylwusa. Także skanujemy skrzynkę Sylwus. Zobaczymy, jak ci dzisiaj sprzyja szczęście. Uwaga. I stary, o cholera!
Co jest?
Dostałeś koło lakiernicze.
Wow.
<laughs> Sprzedam je i jeszcze raz ci zalosuję. Lecimy, lecimy, krążymy, krążymy. Będzie jakiś samochodzik? Będzie czy nie będzie?
Będzie.
Uwaga. Fatom FR36, jakieś kasztańskie auto. Chcesz?
Nie, podwajam tej kolejnej osobie.
Co, podwajasz, dobra, to skanuję. Dobra, uwaga, uwaga. Koło. Stary, to ja ci powiem tak, to teraz ja odpalam dla siebie, zobaczysz, co mi wypadnie.
Dawaj.
Dla mnie pewnie najlepsze wypadnie, co może być i wpada właśnie ty, Dominator GT mi wpadł.
O człowieku.
Ale i tak to gówno, ale biorę.
Okej.
To co, Sylwusie? No, dziękuję ci serdecznie, że byłeś i oczywiście niech wpadają, rejestrują się z kodem VANDEREK, bo jesteście wtedy najlepszymi kozakami w mieście i na wyspie, co nie, Sylwusie?
Tak jest. Pozdrawiamy panią Luna.
Tak, pozdrawiamy panią Lalunę. I oczywiście pamiętajcie, łapeczka, subskrypcja i kolejny odcinek wychodzi z panią Laluną, także wiecie co robić. Siemano, cześć.
Cześć.